No. Jest równo? Jest, okej. No. Pekkę mogę sobie kupić. Let's go, mam pekkę. Jeszcze go sobie kupię. Jezu, myślałem, że już dziewiąty. A, bo on ma boosta. Aha, okej. Okej. Mm, za ko... Czekaj, bo ja tu miałem jeszcze... O. W sumie to mini pekkę mogę sobie zamienić. U, dziewiętnasty poziom. No. Pekko. dziesięć, trzy wildcardy, sześć tych, bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo dużo. <laughs> Oczywiście sobie żartuję. siedemdziesiąt też jest bardzo dużo. No, no, ale same słabe mi wypadły. Tylko ten wildcard mi się przyda pod... Jest jeszcze? Jest. A przez ile będzie? Pi- A, pięć dni. Ej, to chyba dam radę. Dobra. Let's go. Let's go. Mm. Okej, ma zapa, ma zapa. Ale śmieć z niego. Aha, connection lost. Zarobiście.
No bo to przez te